Drodzy nauczyciele
oraz
wszyscy pozostali pracownicy szkoły.
W dniu waszego święta.
Dziękujemy Wam za
zrozumienie naszych trudności,
pokazywanie świata,
za wiarę w nasze możliwości,
rozwijanie zainteresowań i talentów,
wychowywanie na kulturalnych ludzi,
naukę życia w społeczeństwie,
za wszystkie rady i wskazówki,
za dobroć,
zrozumiałość.
Dziękujemy Wam za to, że zawsze możemy na Was liczyć.
Życzymy wam
długich lat zdrowia oraz
siły i nieustającego zapału do pracy.
Obiecujemy, że
codziennie będziemy się starać
dostarczać Wam
powodu do
radości i satysfakcji
z podejmowanego trudu.
Kochamy Was.